Sposoby rozwiązywania konfliktów spowodowanych zmianą w życiu zespołu. Uwielbiamy koncentrować się na odpowiedziach na pytanie, jak dać sobie radę z danym problemem, z danym wyzwaniem. A ja Państwu powiem, uwielbiam koncentrować się na odpowiedzi na pytaniu, jak czynić, aby nie doprowadzać do sytuacji problemowej. I to, co Państwu teraz opiszę, dotyczy zarówno prewencji, jak i także reagowania w sytuacji, w której właśnie pojawia się konflikt. Kiedy informujemy nasz zespół o tym, że nastąpi zmiana, wiemy o tym, że każda zmiana wprowadza u każdej osoby rodzaj niepewności. Nasz mózg gadzi i limbiczny włącza się, ponieważ jest jakaś niepewność, co się kryje za tą zmianą. I kiedy ludzie w zespole to słyszą, że będzie zmiana, niezależnie od tego, jak będziemy przygotowywać ich do tego, do tej zmiany, zawsze pojawi się rodzaj znaku zapytania, jak będzie. I oczywiście są zmiany, na które ktoś reaguje. Bardzo fajnie, że ta zmiana nadchodzi. Mimo to ciągle w ramach tej zmiany będą elementy obawy, bo mimo że jest to chciana zmiana, jest to pewna nowość. Większość zmian, jak wiemy z doświadczenia, w zespołach, firmach przyjmowane jest raczej ze znakiem zapytania i raczej po stronie negatywnej. Co to będzie, obawa, a bardzo często są zmiany, które są odrzucane, kiedy się o nich słyszy. Są niechciane, powodują te zmiany reakcje negatywne. Co się wtedy dzieje? Wtedy zespół zaczyna okazywać swoje niezadowolenie albo obawę. Jeżeli zmiana jest zdecydowanie niechciana, wszystko jedno z jakiego powodu, czy jest nierozumiana, czy po prostu niechciana, bo ktoś się z nią nie zgadza, i mamy w zespole dla ułatwienia opisu tego mechanizmu dziesięć osób, rozkład reakcji w tym zespole zazwyczaj będzie stały. dwadzieścia, sześćdziesiąt, dwadzieścia. Dwie osoby to będą osoby, które będą absolutnie kontra i przyjmą rolę liderów. Dwie osoby po drugiej stronie to będą osoby, które powiedzą, trzeba tą zmianę wprowadzić, ja ją aprobuję, dawno o tym myślałem, albo rozumiem, albo słuchajmy przełożonych, co będziemy dyskutować. Sześć osób w środku, proszę Państwa. Nie do końca Wie, czy chce, czy nie chce. Obawia się samego faktu zmiany, bo się każdy obawia, nawet ten, który mówi, że chce, bo jest jakiś znak zapytania. Ci ludzie obserwują, zadają sobie pytanie, co będzie. I wtedy ich uwaga kieruje się na kogo? Na liderów. A kto jest liderem na początku? Te osoby, które mówią, nie damy się, to nie ma sensu, niech sobie pracują i tak dalej, i tak dalej. W tym momencie, kiedy menedżer obserwuje na przerwie tę grupę ludzi, osiem osób stoi razem, czyli dwie, które namawiają do zanegowania, sześć, które szuka lidera, w danym momencie liderem jest ta osoba, te osoby, ta dwójka, która neguje zmianę i menedżer niedoświadczony widzi osiem do dwóch. Takie proporcje aprobaty zmian. Zawodowiec wie, że ten układ jest naturalny. Ba, mówi, to dobrze, znaczy jest normalnie. I teraz jest odpowiedź na pytanie, co robić w takiej sytuacji. Co robią amatorzy? Atakują dwójkę, która mówi nie, nie zgadzamy się, nazywa się ich prowodyrami buntu, mówiąc już tak bardzo ostro. I mówi, co wy robicie i tak dalej, i tak dalej. Atakuje się je. Co w ten sposób się robi? Dodaje się nim animuszu do tego, żeby jeszcze bardziej stały na swoim stanowisku. Racjonalizuje ich, się ich liderstwo. Czyli tak jakbyśmy do ognia dolewali benzyny i, i, i dopompowywali tlenu. Bardzo często amatorzy, menedżerowie podkreślają, popatrzcie się, ta dwójka to rozumie, oni chcą iść w tym kierunku. Co w ten sposób amator, menedżer robi? No, topi tą dwójkę w oczach innych ośmiu osób. No bo oni są cacy, a ci są niedobrzy. W związku z tym pogłębia się konflikt. Co powinien zrobić zawodowiec? Proszę Państwa, powinien skupić się na tej szóstce. I jak się skupić? Jak zażegnywać tego typu sytuacje, kiedy tworzą się konflikty osiem do dwóch, kiedy tworzą się konflikty, bo jest zmiana, bo tego nie chcemy między menedżerem, zarządem i tak dalej. Trzeba skupić się na tej szóstce, trzeba wygrać tą szóstkę. Jak? Dwa sposoby. Pierwszy sposób. Przyjść do tej szóstki, jeżeli da się ją wyciągnąć spośród grupy dziesięcioosobowej, co jest raczej rzadkie i raczej niewskazane, no bo wtedy jakbyśmy pozostałe osoby alienowali. I trzeba z nimi najnormalniej w świecie porozmawiać, używając mechanizmu akceptacji, mówiąc do nich, my rozumiemy, z czego wynika to, że się denerwujecie, że nie akceptujecie i tak dalej. Nie atakując ich, dając im prawo do tego, że mają obawy, że im się to nie podoba i tak dalej. Jednocześnie po mechanizmie akceptacji racjonalizując, z czego wynika, że, to zmiana, że ta zmiana jest. Proszę Państwa, ci ludzie, kiedy widzą racjonalne liderstwo i autorytet, który ich nie atakuje, będą mieli tendencję do szybkiej akceptacji tej zmiany.
Drugi sposób zażegnywania takiej sytuacji i pchania sprawy do przodu w kierunku pozytywnym jest prostszy i bardziej praktyczny. Z sześciu osób należy wyciągnąć lidera, zaprosić jedną osobę. Zawsze każda grupa ma jakiegoś lidera, osobę, która jest jakby seniorem w tej grupie, rozpoznawalna jako ten, na którego się patrzy. Proszę Państwa, i z liderem trzeba zrobić to samo, co w tej poprzedniej sytuacji z zespołem. Jeżeli my zaakceptujemy lidera i jego obawy w imieniu grupy, a następnie zracjonalizujemy wszystko i lider zostanie przekonany do tego, on wróci do grupy sześcioosobowej i za chwileczkę myk, co mamy? sześć plus dwa z drugiej strony. I menedżer ma w tym momencie osiem osób na wózku, który jedzie w kierunku zmian. A co robimy z dwoma pozostałymi osobami? Nie atakujemy ich. Wprost przeciwnie. Przerzucamy im złoty most po to, żeby oni mogli z twarzą także wskoczyć na wózek, bo szans już nie mają. Nie wolno ich odciąć, nie wolno się ich pozbyć, bo jeżeli pozbędziesz się ich w tym momencie, to pozostała ósemka dostanie informację. Dzisiaj oni, jutro my. Kiedy wejdziecie Państwo na stronę, która tutaj jest wyświetlona, otrzymacie uzupełniający materiał, który będzie mówił o kwestii konfliktu i zażegnywania konfliktu, a także o prewencji, która spowoduje, że konflikty nie powstają. Krzysztof Sarnecki i bardzo proszę o to, abyście Państwo także się podzielili wiedzą z innymi, bo świeca, od której odpalana jest następna, nic nie traci.